Ekipa. Sezon trzeci.
Mam swoją pasję, ona we mnie nie gaśnie. Ty to wiesz, jeśli znasz mnie. Czuję, że będzie ze mną na zawsze, no bo moje życie zbudowałem na zajawce. Mam swoją pasję, ona we mnie nie gaśnie. Ty to wiesz, jeśli znasz mnie. Czuję, że będzie ze mną na zawsze, no bo moje życie zbudowałem na zajawce.
Nowciax.
Zobacz, byku, jak wejdę. Kapie ze mnie drip, drip, taki jak Jaden, ej. Słychać beat, beat, taki, że banger. Lubię robić ten kwit, plik, znaczy się banger. Nowciak to nie nudziarz, nowciu to jest buciarz. Około 100 par, a każda to niezła sztuka. Robię sobie fotę i potem na Insta wrzucam. Gorąca ta fota jak na patem misza szuka.
Freeze.
Poczułem zajawkę od zaraz, kiedy tata po raz pierwszy dał mi w ręce aparat. Aha. Brakowało mi siana, ale niechęci. Miałem rolki na nogach, a nie rolki pieniędzy. Dziś tak to się kręci, oferty na mailu, więc hejterami się za bardzo nie przejmuj.
Karol to zwykły gość, nie oszalał od fejmu.
Tylko na zajawce wybudował swoje imperium.
Patec.
Życie niczym szachy, w które grałem jako dzieciak. Kiedyś będzie serial Gambit Pateca. Lubię podróżować i pakować swój plecak. Zupa ogórkowa na stole już będzie czekać. Wow, gdy pani do mnie wpadnie zjeść, ugotuję takie rzeczy niczym MasterChef. Wiesz, wybierz danie, jakie tylko chcesz, bo ekipa za pokierkę ma już dla mnie cash.
Mam swoją pasję, ona we mnie nie gaśnie. Ty to wiesz, jeśli znasz mnie. Czuję, że będzie ze mną na zawsze, no bo moje życie zbudowałem na zajawce. Mam swoją pasję, ona we mnie nie gaśnie. Ty to wiesz, jeśli znasz mnie. Czuję, że będzie ze mną na zawsze, no bo moje życie zbudowałem na zajawce.
Na zajawce, na zajawce, całe moje życie zbudowałem na zajawce. Dom na zajawce, flow na zajawce, ona będzie tu ze mną na zawsze. Na zajawce, na zajawce, całe moje życie zbudowałem na zajawce. Ekipa na zajawce, firma na zajawce, ona będzie tu ze mną na zawsze.
Krzych.
Pamiętam murawę, na niej mecze grałem liczne, zanim pokochałem tutaj konie mechaniczne, wow. Mecze sędzia rozpoczynał gwizdkiem, grałem na boisku, no i na konsoli fifkę. Dziś chętnie biorę pada do ręki, ale chyba dużo bardziej kierownica mnie kręci, wiesz? Nowe auto, nowe felgi i części, ekipa La Familia niczym Szybcy i Wściekli.
Nareszcie bas wleciał. Łapałem te poksy kiedyś niczym Ash Ketchum. W ekipie od początku, ale ten czas zleciał. A my lecimy dalej, to ekipa, część trzecia. Nigdy nie wymiękam, tak jak marne pionki. Mam na sobie rękaw, ale to nie long sleeve. Ja i moje ziomki pracujemy ciężej, a moi pupile to są pająki i węże. Bang, bang.
Ach, moja głowa. Co tu się stało? Co jest? O? O?
Wiesz, że bardzo lubię liczyć hajs. A kiedy stałem za barem, to nie minibar. Teraz działam na YouTubie i mam inny vibe. Na co dzień żyjemy w Polsce, to jest dziwny kraj. Ale dobrze znam go, ze mną trąba bomba, za mną Rambo Bambo. Choć nie było łatwo, to robię ruchy w necie. Żółw ostatni na starcie, ale pierwszy na mecie.
Mam swoją pasję, ona we mnie nie gaśnie. Ty to wiesz, jeśli znasz mnie. Czuję, że będzie ze mną na zawsze. No bo moje życie zbudowałem na zajawce. Mam swoją pasję, ona we mnie nie gaśnie. Ty to wiesz, jeśli znasz mnie. Czuję, że będzie ze mną na zawsze. No bo moje życie zbudowałem na zajawce.
Na zajawce, na zajawce, całe moje życie zbudowałem na zajawce. Dom na zajawce, flow na zajawce. Ona będzie tu ze mną na zawsze. Na zajawce, na zajawce, całe moje życie zbudowałem na zajawce. Ekipa na zajawce, firma na zajawce. Ona będzie tu ze mną na zawsze.
Michael, dyskwalifikacja, idioto!